Położony u podnóża Karkonoszy Pałac Pakoszów wyróżnia się spośród obiektów hotelowych o takim właśnie charakterze szczególnie mocno. Otoczony rozległym terenem i wspaniale odrestaurowany, skrywa nie tylko niezwykłą historię, zaskakujące wysmakowanymi rozwiązaniami wnętrza, ale co najważniejsze, możliwość pełnego swobody wypoczynku. Sprzyja temu już sama historia pałacu wybudowanego nie przez arystokratę, tylko zamożnego kupca, a w którym połączono funkcję rezydencji z manufakturą. Mieściła się tu bowiem bielarnia lnu. Dzisiaj elementem budującym swobodną atmosferę są intrygujące wnętrza. Już w holu docenimy świetny zamysł architekta, wyrafinowane połączenie elementów historycznych ze współczesnym wzornictwem i sztuką. Oczywiście historia zajmuje tu ważne miejsce. Tuż obok pyszni się gablota z ekspozycją szklanych arcydzieł, z których słynęła i do dziś słynie okolica. Odważna konfrontacja stylów dotyczy całości wystroju hotelu. Na wiodących do pokoi hotelowych korytarzach nawiązują dialog elementy wystroju z całkowicie różnych epok lub, jak w tym miejscu, współczesna tkanka łączy się efektownie z akcentami o wartości historycznej.
Die Menschen sind gefesselt durch Kontraste. Kontraste machen ein Gebäude interessant. Der Wechsel von Farbe, schwarz-weiß, der Wechsel von einer Geometrie, groß oder klein, oder auch der Wechsel zwischen alter und neuer Architektur. Denn zwischen der alten Substanz eines Gebäudes und der komplett neuen äh, Ausstattung entsteht eine Spannung. Und diese Spannung äh, macht es für den Betrachter des Gebäudes äh, zu einer interessanten Architektur.
A same pokoje? Tu przede wszystkim chodzi o wygodę. Przyjemność kąpieli i jednoczesne oglądanie telewizji? Proszę bardzo, tutaj jest to możliwe. A do tego klasyka, elegancja i komfort. Są też oczywiście pokoje o bardziej tradycyjnej aranżacji, a także przestronne apartamenty, w których wyodrębniono strefę dzienną i osobną, zapewniającą spokojny wypoczynek strefę sypialną.
A teraz zajrzyjmy do restauracji. Jasna i przestronna sala, która pomieści z powodzeniem imprezę na sto osób, kusi zarówno smakowitymi kreacjami kuchni regionalnej, jak i wykwintnej kuchni francuskiej. Kulinarne doznania uprzyjemnia tu ciepło bijące z dużego kominka i możliwość podziwiania historii, oryginalnych dziewiętnastowiecznych rycin na ścianach oraz kolekcji kruchych naczyń, w tym szkieł sprzed kilkuset lat, pochodzących jeszcze z doby baroku, a nawet renesansu. Obok elegancki salonik miśnieński ze wspaniałym dziewiętnastowiecznym kryształowym żyrandolem z Murano. Idealny dla organizacji prywatnych i kameralnych spotkań. Swoją nazwę zawdzięcza porcelanowym wazom wykonanym przez sławną miśnieńską wytwórnię. Jej kolejne wyroby prezentuje wnęka, ciekawie wygospodarowana przez architekta w grubaśnym murze. Bardzo mocną stroną restauracji jest karta win. Znajdziemy w niej pozycje stanowiące oczywisty repertuar eleganckich przybytków sztuki kulinarnej. Ale starannie skomponowana piwniczka pałacu oferuje coś ekstra. Ulubione wina właścicieli, czyli winiarskie rozkosze wysokich lotów, bez nadwyrężania portfela.
Wir haben uns bei der Weinauswahl von der gleichen Philosophie leiten lassen, die insgesamt in diesem Hause gilt, für den Kunden einen möglichst großen Genuss zu einem fairen Preis anzubieten. Deswegen haben wir Weine für unterschiedliche Gelegenheiten, Weine für unterschiedliche Geldbeutel, für unterschiedliche Geschmäcker, Weine, die auf der einen Seite richtige Schnäppchen sind, günstig und trotzdem eine tolle Qualität anbieten, bis zu Spitzenweinen aus Mitteleuropa. Für jeden Geschmack ist etwas dabei.
Pałac Pakoszów to przede wszystkim wygoda i domowa atmosfera. Mamy ochotę pobuszować wśród książek? Oto w zaciszu zasobnej biblioteki uprzyjemni lekturę aromatyczna kawa. Znajdzie się też wygodne miejsce do pracy, która mimo wszystko zdoła dopaść nas w czasie urlopu.
Porcję relaksu, a i po prostu frajdy dostarczy sauna i basen. Zadbano też o dobrze wyposażoną salę fitness oraz pokój do wypoczynku. Na zewnątrz części basenowej przygotowano także taras z leżakami dla kąpieli słonecznych i rozkosznego dolce farniente. Dla dzieci to oczywiście o wiele za mało, dlatego specjalnie dla nich przygotowano pokój zabaw. Można tu i trochę poszaleć, i twórczo się wyżyć, na poważnie powalczyć, a nawet i poodkrywać świat. Dorośli w tym czasie mogą z czystym sumieniem i w zupełnym spokoju poddać się masażom lub upiększającym zabiegom. Pałac Pakoszów kryje jeszcze jedną atrakcję. Miejsce, gdzie przy magicznym blasku świec, i to wyłącznie świec, organizowane są koncerty i wydarzenia kulturalne. To sala barokowa, jedna z najciekawszych z tej epoki na całym Dolnym Śląsku. A to z powodu zdobiących ją oryginalnych fresków i ogromnego barokowego malowidła na suficie, na którym utrwalono wielowątkową opowieść o nadziejach i lękach zamożnego kupca. Mniejsze spotkania, zwykłe pogaduchy, ale też i całkiem poważne prezentacje mogą odbywać się również w sąsiedniej sali, która nosi imię Fryderyka Wielkiego. Zupełnie inny Fryderyk, a mianowicie Fryderyk Chopin, patronuje miejscu idealnemu na doskonałą kawę czy drinka. W pałacowym barze ogniskuje się wyraźnie klimat Pakoszowa. Przytulność dawnych wnętrz, które wzbogacono sztuką współczesną. Pamiętające minione wieki ściany ozdobione są dziełami autorstwa jednego z najbardziej cenionych artystów niemieckich. Każdy z tych obrazów to świetny punkt wyjścia dla ciekawej konwersacji. Ale że nie samą sztuką człowiek żyje, równie przyjemnym doznaniem będzie skosztowanie pakoszowskich delicji, po których porcji z pewnością warto się wybrać na spacer. Tuż przy pałacowym ogrodzeniu zaczyna się jeden z piękniejszych kompleksów przyrody w regionie. Hipnotyzuje swoim zmiennym nurtem górska rzeka, a malownicza aleja, mijając kolejne romantyczne miejsca, prowadzi do okolonych starodrzewiem stawów.
Podglądanie przyrody i możliwość rozkoszowania się naturą jest kolejnym dowodem, iż Pałac Pakoszów to doskonałe miejsce na wymarzony urlop.